Program okej, no świetny, najlepszy program, innym nie zgodziłbym się wystąpić w żadnym innym. Dlatego w ogóle tu już byłem, ponieważ podjąłem decyzję i spodobał mi się po prostu. A jeśli chodzi o tęsknotę, to bardziej się tęskniłem za ludźmi, którzy tu pracują. Bo to jest taka komfortowa sytuacja. Ciężko pracuję zawsze. Ale ciężko pracować wśród ludzi, którzy też ciężko pracują, są zdolni, są kreatywni, są fachowcami, robią to dobrze. To jest czysta rozkosz. Fakt, że będę zawsze bronił rock'n'rolla, bo to jest jedyna ożywcza siła w popie i słychać taki, czuć ten taki powrót rock'n'rolla teraz, ale nie wiem, w jakiej formie wróci. Przeważnie show biznes zmienia go jakąś karykaturę albo coś takiego ładniejszego, wypudrowanego. No ale mam nadzieję, że przetrwa też ten prawdziwy. Ja jednak szukam osobowości, bo najważniejsze na scenie jednak jest osobowość i to, że ktoś ma coś do powiedzenia i chce to powiedzieć i szuka formy, jaką jest piosenka, do tego, żeby oznajmić to ludziom, w co wierzy, co czuje, co go smuci, co go gniewa. Taka jest rola piosenki. Ja myślę, że po drodze też wszyscy wygrywają. Więc ja raczej się skupię nad tym, żeby każdy z moich uczestników, nawet nie tylko moich, innych też, bo oni są mi obojętni, dobrze wypadł przed telewidzami i żeby ludzie zwrócili na nich uwagę, pokochali ich nawet być może. No i to jest najważniejsze chyba.